Cześć, chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić do wzięcia udziału w Open Callu Woda jest Tobą, który trwa jeszcze do piętnastego kwietnia. Zbieramy projekty, które będą realizowane w ramach Generatora Malta podczas Malta Festival Poznań dwa tysiące dwudziestego. Jako że pojawia się wiele pytań, chciałabym spróbować pokrótce na nie odpowiedzieć. Najpierw opowiem o tym, jaka idea stoi za Open Callem, na czym mi zależy. Nie interesuje mnie woda jako metafora, a raczej najważniejsza jest dla mnie jej podmiotowość, ale też jej materialność i ta cecha, która pozwala zapisywać doświadczenia ludzi, ale też przemiany społeczne, gospodarcze, polityczne, a więc ta swoista cyrkulacja, o której pisała Astrida Neimanis, czyli to, że woda może odbijać na przykład kulturę jednorazowego użytku. Więc staje się takim swoistym archiwum i zapisem pamięci naszych czasów. Raczej zależy mi na spojrzeniu z perspektywy wody, na spojrzeniu na nas, na nas samych z perspektywy wody i tego, w jaki sposób woda nas opowiada, co dokumentuje. Traktuję ją bardzo materialnie, ale traktuję ją przede wszystkim podmiotowo. Chcę, żeby, żeby woda poprzez te projekty miała możliwość przemówienia. Pojawiają się też pytania dotyczące tego, w jaki sposób będziemy realizować dane projekty już po ich wyłonieniu. Oczywiście jako festiwal dajemy pełne wsparcie, zarówno organizacyjne, produkcyjne, jak i komunikacyjne, a więc dane wydarzenie staje się częścią festiwalu, ma swojego producenta, producentkę, ma swoją opiekunkę, która wspólnie zastanawia się nad poszczególnymi, wspólnie z Wami zastanawia się, przechodzi przez kolejne kroki realizacji takiego projektu, a więc jeśli na przykład w grę wchodzi kontakt z jakąś organizacją pozarządową, czy z konkretnymi osobami, które mogą być tutaj wsparciem merytorycznym, czy takim organizacyjnym, to jak najbardziej my też bierzemy w tym udział i jesteśmy w pełni zaangażowani we współtworzenie i, i, i wsparcie przy, przy projektach, oczywiście w zależności od tego, czego potrzebują artyści czy artystki. Pytacie też o to, jakie formy mogą przybierać działania. Jesteśmy bardzo otwarci i otwarte na szerokie spektrum możliwości. Mogą to być zarówno działania stricte artystyczne, choreograficzne, performatywne, muzyczne, teatralne, ale jak najbardziej, czy audiowizualne, ale jak najbardziej mogą być to też działania bardziej animacyjno-edukacyjne z udziałem narzędzi sztuki. Mogą to też być takie projekty, które zakładają jakieś formy dokumentacji, zapisu pewnych zjawisk w formie również internetowej. No, szczególnie w, w obecnie panującej sytuacji dopuszczamy taką możliwość. Oczywiście zakładaliśmy, że wszystkie projekty powinny mieć jakąś formę spotkania z publicznością, bo no, jest to taki rodzaj działania, który jest najbliższy generatorowi Malta. Natomiast trudno w tej chwili przewidzieć, co, co będzie możliwe. Także jak najbardziej takie formy zapisu też są dopuszczalne przy projekcie. Mamy też świadomość, że badania terenowe dzisiaj są utrudnione, a od paru dni właściwie niemożliwe, dlatego na bieżąco opowiadamy Wam o poszczególnych akwenach i ciekach, które znajdują się na terenie Poznania. Przybliżamy ich historię, zarówno taką przyrodniczo-geologiczną, jak i społeczną. Także warto śledzić naszego Facebooka i naszą stronę internetową. Tymczasem trzymamy kciuki za twórcze działania wokół wody i tego, jak ona widzi nas. Trzymajcie się zdrowo. Powodzenia.